Cześć. Żyjemy w potwornie zantagonizowanym społeczeństwie. Jeszcze nigdy nasz naród nie był tak podzielony jak teraz. Jeszcze nigdy, nigdy nie było takiej nienawiści między grupami społecznymi, pokoleniami. To wszystko jest podsycane potwornie od zawsze. Jednak ostatnimi czasy przybrało to po prostu monstrualne rozmiary. Zaczęło się tak naprawdę od marca 2020. To wtedy ludzi dzielono na zwolenników szczepionek, przeciwników szczepionek, zwolenników obostrzeń, przeciwników obostrzeń. I co się okazało po tych 2 latach pandemii i przede wszystkim tych potwornych obostrzeń, które były praktycznie zabójcze dla ludzi, dla naszego życia. Przecież wielu ludzi straciło życie przez służbę zdrowia, która po prostu nie działała. Nie leczono praktycznie <laughs> nic oprócz COVID-a. Zakładając, że go w ogóle leczono i to trwało przez 2 lata. Masa ludzi zmarła, prawie 200 tysięcy nadmiarowych zgonów. No i jeszcze więcej ludzi, którzy po prostu stracili zdrowie. Dlatego tak ważne jest, szczególnie w dzisiejszym świecie, żeby po prostu się wzajemnie rozumieć na miarę swoich możliwości. Przede wszystkim szacunek do drugiego człowieka. Właśnie o tym zapomnieliśmy w ostatnim czasie, o wzajemnym szacunku, zrozumieniu. Tu nie chodzi o bycie frajerem, tylko po prostu bycie w porządku. Przestrzeganie pewnych zasad, szacunek do drugiej istoty żywej po prostu, jaką jest człowiek.